Siemano. Witajcie w nowym roku. Dawno mnie nie było, ale to właśnie między innymi za sprawą tego tutaj gościa uległ awarii. Co prawda na tym laptopie filmów nie składam, bo tam e, składam na innym, ale tego wykorzystuję w osiemdziesięciu procentach może do tego, co robię. Uległ awarii, mianowicie połamały się zawiaski, już drugi raz z rzędu. Czekajcie, tu coś podłożę. O, może farbki. Połamały się zawiasy drugi raz z rzędu. Wymieniłem tu kiedyś od jakiegoś innego starego laptopa. To już drugie, które się połamały. Skleiłem chwilowo na taśmę, żeby się nie otwierał. Tutaj jest trytytka zamontowana. Ładny laptop, nie? Zdaję sobie sprawę, że nie jeden was lepszego wyrzucił na śmietnik. No tak, ale swoje lata ma. Pracuje do dziś bez zarzutu. Dlatego stwierdziłem, że warto jeszcze te zawiaski może zespawać. Także na razie musimy je stąd wyjąć. Pokażę wam, jak to tam wygląda. Zacznę zatem od usunięcia tej taśmy. O, tutaj tak to wi- wygląda. Trzymie się na... O, trzymie się w tej chwili na kablach. No tak. Eee, no dobra, ja rozbiorę tutaj jeszcze bardziej i żeby wam tu pokazać, co mi chodzi po głowie. Bo takich zawiasów już nie mam. Można kupić bodajże dwadzieścia cztery złote gdzieś widziałem. Ale spróbujemy to zaspawać. Zespawać. O. Dam was może inaczej. Dobra, w pierwszej kolejności to ja mu może baterię wyjmę. Co należałoby zrobić. Teraz rozbierzemy.
Jakiś czas temu wyjąłem z niego tą, tą kamerkę, która tu była, i wyjąłem też mikrofony. I powiem wam, że zaczął jakoś płynniej chodzić. Tak jakby nie tracił dodatkowych danych na wysyłanie nie wiadomo komu. Także jak ktoś nie potrzebuje w sprzęcie, warto usunąć dziadostwo. Ale to tak tylko. Ojej, coś tu się by przydało podłożyć. Może baterię, o. <clears throat> Już wam mówię. Tutaj zawiaski dorobiłem. Tu mam taką matrycę z innego jakiegoś tam laptopa. Fujitsu? Nie wiem. W każdym bądź razie rozstaw otworków był identycznie jak przy tej matrycy, pomimo że jest to całkiem inny rozmiar. I ten fragment, który tutaj odtąd dotąd, odtąd dotąd po prostu wymieniłem. Także ja to teraz odkręcę. Odkręcę tutaj od zawiasów te dwa fragmenty. Jedno z drugim można by zespawać. Można by. Tylko na jedną śrubkę? Ale czy mało na jedną śrubeczkę? Dobra, na razie na bok. <clears throat> I z drugiej strony to samo. No patrzcie, też na jedną śrubeczkę. Nie pamiętałem, myślałem, że jest przynajmniej na dwie. Ale o tyle fajnie tutaj było, że jest dosyć, ile jest, półtora centymetra. Czyli jest podparcie, solidne podparcie. O. No tak w ogóle to ja wam za chwilę jeszcze włączę, bo możecie sobie myśleć, że tam sobie jaja robię, ale to nieprawda. Laptop chodzi, na matrycy jest tutaj kilka już pasków, nawet się wyświetla. Gdzieś coś puściła jakaś taśma albo coś. Ale ciągle z niego korzystam. I to jest tak. Czy to się da zespawać? Nie wiem, czy to tu kurde. Czy to się ludzie da zespawać? Delikatnie, może nawet wzmocnić gwoździem.
Gwoździem. Tak, gwoździem wzmocnić laptopa. To jest jedna część i drugą też odkręcimy. <clears throat> Ja tylko tutaj może przykręcę te śrubki, żeby ich nie pogubić. Bo znając życie, zaraz będę szukał. Ok. Drugi element też odkręcony. Jak to tu było? Było to chyba tak. Albo tak. O, tak było. Czyli pod takim kątem musiałoby to być zespawane. Nie widać, kurde. Jeszcze się pizda lampa odbija. Chuj z nią. Drugi element odkręcony. Musiałoby to być zespawane. No dobra, będziemy działać za chwilę. <clears throat> Odłożyć. Dobra, zawiaski odłożone. To na chwilę obecną ja to może skręcę z powrotem, bo podejrzewam, podejrzewam, że mi to tak nie pójdzie od ręki, żeby to zrobić. A dlaczego? Za chwilę będziecie wiedzieć. Za chwilę się wszystko okaże. Kurwa, jakąś książkę by się przydało podłożyć. No. Od razu lepiej. Wracając do tematu. Ja go skręcę tutaj z powrotem bez tych zawiasków. Zawiaski mam wymontowane, także będę się, będę się mógł nimi zająć. Aczkolwiek nie jest to takie proste, żeby się nimi już w tym momencie zająć. Dlaczego, to za chwilę się dowiecie. A zatem dam nową taśmę. Tylko muszę sobie tu podeprzeć. Przygotowałem sobie lornetkę. O. <laughs> Taśma też jest.
Nie, co, coś tu nie tak wyszło. Ładnie, nie? Mhm. No tutaj do podtrzymania. Lornetka już niepotrzebna. Dawaj jeszcze tu. Elegancko. Dobra, dałem was z drugiej strony, bo włożymy mu bateryjkę. O! Obiecałem, że włączę, pokazać. To włączę, pokazać. Aczkolwiek przez zasilacz, bo bateryjka już pierwszej młodości też nie jest. No i proszę. A to są te paski, o których mówiłem. Także laptop, jak wspominałem, jest tutaj. Jest, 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 jest. Sprawny, korzystam z niego. Z tymi zawiaskami będę patrzył coś zrobić. Także w formie takiej może ciekawostki. Na tym laptopie właśnie wymyśliłem sobie moje tutaj te logo, co widzicie, które znacie. No, a dodatkowo służy mi do, w dużej mierze do obróbki zdjęć i takich tam innych rzeczy. No dobra, bierzemy się za te zawiaski, ażeby, ażeby się lepiej nad tym urządzeniu pracowało. Łatwo powiedzieć, weź zaspawaj, jak to człowiek spawarki nie ma, nie? Ale każdy z nas lodówkę w domu posiada. No to praktycznie to taka już prawie spawarka. No i właśnie to potrzebujemy z lodóweczki, drodzy Państwo. Przyszedł czas na operację. Jakąś tam, no.
Ta puszka przeszkadza, cholera. I proszę Państwa, nastąpi za chwilę. O, dam Was tutaj bliżej. Nastąpi za chwilę, ale może przygotujmy się do tej operacji jak należy. O! Trepanacja tej lodówkowej czaszki. Voila! Śmierdzi, kurde. Patrzcie, jaki zadzior. Już jestem zakażony. Dobra, trzeba tu jeszcze poodcinać co nieco. Dobra, ściągnij to. Patrzcie, czerwona już leci. Tylko mi, a nie... <laughs> Dobra, jestem, jestem. Czyli tak. O. Zobaczymy tam. Jest zabieg bardzo delikatny. <laughs> Bez rzutu o ziemię zaraz się pewnie nie obędzie. Nie obejdzie. Tu jest taki, o, cholerstwo jakieś, badyl metalowy. Trzeba go albo wygiąć, albo uciąć.
Dobra, czy ten pójdzie? Ten ci kurwa pójdzie. Ty, poszło. O. Jeszcze jakieś kabelki trzymią. O. I proszę bardzo. Mamy. Kurde, mać. Muszę was w inny statyw przełożyć, bo ten się chwieje jak pijany. Dobra, jesteście w innym uchwytku. Mamy tak, co my mamy? Olej, w którym się kurde wylał. Eee, olej na dnie. To nam potrzebne nie będzie. Będzie nam potrzebne typowo uzwojenie. I patrzcie, jaka tu rureczka szklana jest. Trzeba by uważać, żeby nie zbić. Rureczka szklana, jakaś neonówka, nie wiem. Trochę tu ogarnę. Mianowicie, co niepotrzebne to tu. To należy rozkręcić, bo interesuje nas uzwojenie. Pompka niekoniecznie na dzisiaj. Tylko uzwojenie nas interesuje. No tak, kurde, tłuste. Okej. Okej, okej. Okej, okej. Dobra, musiałbym iść po kluczyk. To jest taki ten imbusik. Dobra, mam narzędzie. O cholercia. Dokręcili. Dobra.
Okej. Mamy to, co chcieliśmy. To zostawię teraz na jakiś czas, żeby sobie obciekło z tego oleju, bo bez sensu, bez sensu, żeby tutaj się w tym babrać. I myślę, że chyba będzie drugi odcinek, bo to zostawię gdzieś, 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 może na jakichś gazetach, żeby szybciej ten olej wpiło. No. Czyli widzicie, zaczynam od laptopa, a tutaj w międzyczasie się okazuje, że trzeba wziąć agregat od lodówki, żeby laptopa naprawić, nie? Takie to jest nieprzewidywalne. No dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Do następnego, hej.